Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Chwila relaksu i gimnastyki dla nas. Znowu dzisiaj powtórzymy sobie kilka ćwiczeń takich łóżkowych, które są możliwe do wykonania, jeżeli się przejściowo leży w łóżku. No a są takie sytuacje. A poza tym czasem jesteśmy po prostu leniwi, nie chce nam się. No, to my sobie przechodzimy w tym łóżeczku do pozycji sfinksa, tak. Lekko się przeciągamy. U, podnosimy głowę, tak. I teraz w tej pozycji lekko podnosimy się i do przodu. Raz. I znowu staramy się mieć biodra proste, plecy. Raz i dwa. I odpoczywamy. I raz i dwa. Dobrze. I znowu. Raz i dwa. Lekko się rozluźniamy. A teraz w tej pozycji raz jedna ręka do przodu, raz druga. Tak? Uwaga. Jesteśmy w sfinksie. I raz. I wracamy, tak? I wdech. I wydech. I wdech. I wydech, tak? I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Chwilę odpoczywamy. Dwa oddechy, tak. I teraz podnosimy pupę i przeciągamy się. Raz i dwa. I znowu powietrze nabieramy. Wydychamy. I jeszcze dwa razy tak, uwaga. Raz i dwa. I ostatni raz. Raz i dwa. Wracamy takie, do takiego spokojnego sfinksa. Nie zapadamy się na barkach, jesteśmy tutaj wyprostowani, tak. I raz jedna ręka, raz druga, uwaga. Raz, dwa. Raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. Chwilę odpoczywamy, bo przecież jesteśmy w łóżku, nie możemy się forsować. <laughs> Ale my jesteśmy na macie. <laughs> Dobra. I jeszcze raz, uwaga. Wypinamy ostatni raz bioderka. Uwaga. Raz i dwa. I raz, rozciągamy się mocno. I dwa. I raz. I dwa. I ostatni raz. Raz i dwa. Jesteśmy w sfinksie. Rozluźniamy się, sprawdzamy, czy nam barki nie opadają. Nie opadają. I uwaga, wyciągamy ręce do przodu. I raz, i dwa. Dwa.
I trzy. I cztery. I pięć. Kładziemy sobie głowę na podwinięte ręce, chwilę odpoczywamy. I teraz staramy się leciutko ręk, nogę podnieść, tak? Raz jedną, raz drugą. Uwaga. Raz, nie, nie wysoko, tak? Chwileczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogę odstawiamy, rozluźniamy się. I teraz druga, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę, rozluźnienie. Pamiętamy, że ćwiczymy sobie wolno. Nogi za wysoko też nie podnosimy. Regulujemy sobie oddech, cały czas równo musimy oddychać. I uwaga, wracamy do ćwiczenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga na matę, druga teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga na matę. Oddechy, dwa, tak. I teraz jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy, rozluźniamy się. I uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I się kładziemy. I rozluźniamy. Brodę możemy sobie oprzeć o matę, ręce leciutko w boczek, ale najpierw się rozluźnimy. Teraz będziemy podnosili lekko ręce z głową, tak? Ale leciutko tylko, tak? Uwaga. Jak ktoś ma poduszkę pod nosem, to tą poduszkę lepiej usunąć, żebyśmy <laughs> mogli oddychać, tak? Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Rozluźniamy. Barki nie są podciągnięte w tym ćwiczeniu. I uwaga. Dwa oddechy mieliśmy i znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy. Dwa oddechy. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To tyle ćwiczeń łóżkowych. Jak ktoś się lepiej czuje, to już pewnie ma ochotę na wstanie. No i fajnie, my też wstajemy powoli. Najpierw się rozluźniamy. Jesteśmy w pozycji na czworaka. Rozluźniamy sobie biodra w jedną stronę, kręcimy kółeczka. Dwa, trzy i trzy kółeczka w drugą. Raz, dwa, trzy, tak. Teraz broda w pobliżu Obojczyka, tak, kręgosłup wyginamy sobie raz na trzy, tak? Oddechy, raz, dwa, trzy. A teraz głowa do góry, mocno tak, kręgosłup wygięty w drugą stronę, raz, dwa, trzy i jeszcze raz, raz, dwa, trzy i w drugą stronę, raz, dwa, trzy i jeszcze raz, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. No, bardzo dobrze. Wstajemy sobie teraz. Rozluźniamy się. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy prosto. Kręcimy biodrami, lekko biodra ustawiamy w jedną stronę i w drugą stronę. Powtarzamy to ćwiczenie. Raz na jedną stronę, dwa na drugą i jeszcze raz. Raz i dwa. I dobrze. A teraz powoli się nachylamy, nachylamy. Nogi staramy się mieć prosto, tak? I jedziemy sobie rękoma aż do stóp, ale kręgosłup mamy tutaj wyprostowany, tak? Ten ruch wychodzi z biodra, uwaga. Tak to powinno mniej więcej wyglądać, mam nadzieję, że to widać, tak? Raz, dwa, trzy i zostajemy w tej pozycji chwileczkę. Oddychamy sobie. Podciągamy się leciutko, tak. Rozluźniamy kręgosłup. Teraz sobie siądziemy wygodnie na matę. I ćwiczenie, które będzie nam stabilizowało biodra. Staramy się maksymalnie siedzieć z nogami rozszerzonymi. Tak, kręgosłup mamy prosty. W tym celu staramy się na, siadać tutaj na tych kolcach, tak? Tak, nie zapadamy się, tak? Dwa oddechy i powoli jedziemy sobie do stóp, tak? Powolutku, ile kto da radę. Jeżeli się zatrzymamy na goleniach, bardzo dobrze, ale chodzi o to, żeby kręgosłup był prosty, tak? Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tej maksymalnej dla nas pozycji zostajemy. Dwa oddechy i powoli wracamy sobie do wyprostowanej pozycji. Siedzimy prościuteńko, możemy się najpierw oprzeć nawet. Dwa oddechy. I uwaga, siadamy dalej prościuteńko i jedziemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawda, że za drugim razem już łatwiej jest. <laughs> Chwileczkę zostajemy w tej pozycji i powoli wracamy.
Tak, podpieramy się z tyłu, lekko się rozluźniamy i ostatni raz, uwaga, hops, jedziemy z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy to w tej pozycji, lekko zostajemy chwileczkę, tak, i pod górę jedziemy sobie. I jesteśmy rozluźnieni. Tak, mamy jeszcze chwilę czasu, nie chcę nadwyrężać. Sobie jedną nogę składamy stopę w pobliżu spojenia łonowego. Siedzimy prościuteńko i obydwoma rękami może lepiej, tak będzie łatwiej. Raz. I kręgosłup też prosty. Staramy się jak naj, najdalej, najbliżej palców y, nóg dotrzeć, tak, rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy sobie głowę, sprawdzamy, czy kręgosłup mamy prosty. Staramy się o prosty kręgosłup. Świetnie, chyba tak. Wyciągamy się. Chwileczkę sobie oddychamy. Dwa oddechy. I jeszcze raz jedziemy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. I wracamy z powrotem. Rozluźniamy się. I teraz będzie ostatni raz na tą nogę, a potem jeszcze na drugą. Uwaga. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Tak. I wracamy. Rozluźniamy się. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Bardzo fajnie. I teraz zmieniamy sobie położenie naszych nóg. Teraz ta stopa tej nogi jest w spojeniu łonowym, a ta druga jest wyprostowana, a my sobie siedzimy prościuteńko. Poprawiamy się, tak, jesteśmy prosto i powoli jedziemy do tej nogi z kolei rękami, tak? Uwaga. Najpierw pierwszy ruch bardzo powoli i, i, nie, i nic na siłę, pamiętamy o tym, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy i wracamy. Rozluźniamy się. Oddychamy, tak, dwa oddechy. I teraz jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tym maksymalnym dla nas położeniu. Dwa oddechy i spokojnie jedziemy sobie na górę. Znowu się rozluźniamy.
I ostatni raz nurkujemy do nogi. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy w maksymalnym, tak? Chwilę zostajemy. Oddychamy i powoli jedziemy do góry. O, jak było miło. Podwijamy sobie drugą nogę. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Można sobie tak, można podwinąć sobie nogi, jak komuś wygodnie. Pamiętamy o tym, żeby w miarę możliwości tutaj, stabilizując biodra, lekko je rozsuwać, tak? Oddychamy sobie. Nos, usta. A teraz w tej pozycji jeszcze wzmocnimy sobie mięśnie piersiowe, czyli podhaczamy kciukami za brodę. Ręce mamy od łokcia do dłoni mniej więcej równo, równolegle do podłogi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się, tak. Jeszcze raz wracamy, teraz szybciej to ćwiczenie wykonamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lekko się rozluźnimy. Dwa spokojne oddechy i ostatni raz już teraz, tak. Kciuki pod brodę. Jesteśmy tutaj z dłońmi równolegle i z rękami i ostatni raz już szybko. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. O! I coś dobrego dla mięśni piersiowych też żeśmy wykonali. W sumie chyba udane ćwiczenia. Każdemu wyszło, mam nadzieję. Nie było skomplikowane, ale trochę intensywne. No trudno, musimy się uruchomić, żeby ta maść w stawach nam się tworzyła, żeby chrząstki, które wyścielają stawy, żeby one się nie zużywały. One muszą być smarowane, jak w samochodzie musi być smar. My niestety jesteśmy w pewnym sensie takim mechanizmem, o który też musimy dbać. <laughs> Siedzimy sobie teraz, kochani, w pozycji tak. Oddychamy sobie spokojnie, się wyciszamy. Nos, usta, nos, usta. Ostatni raz ręce mocno do góry. Nabieramy powietrza, jak zwykle, i z wydechem opuszczamy ręce, układamy je na splocie słonecznym i dziękujemy sobie za gimnastykę. I widzimy się oczywiście jutro na naszej krótkiej wspólnej gimnastyce. A jak ktoś, komuś wygodniej na YouTubie oglądać, to te ćwiczenia można jutro obejrzeć również na YouTubie. Kanał zawsze Seniorka siedemdziesiąt pięć, link podany. <laughs> Dziękuję bardzo, do widzenia.